Ze zbioru liczb jeden, dwa, cztery, pięć, dziesięć losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że iloraz pierwszej wylosowanej liczby przez drugą wylosowaną liczbę jest liczbą całkowitą. Czyli na samym początku policzymy sobie moc naszej omegi, czyli jakie mamy zdarzenie. Losujemy dwa razy po jednej liczbie, ale ją zwracamy. Czyli za pierwszym razem możemy wylosować jedną spośród pięciu liczb i za drugim razem również mamy do wyboru pięć liczb, ponieważ losujemy ze zwracaniem, czyli tą liczbę, którą wylosowaliśmy, zwracamy i za drugim razem znów losujemy spośród pięciu liczb. Czyli pięć razy pięć to będzie dwadzieścia pięć wszystkich możliwych zdarzeń. I teraz nasze zdarzenie A polega na tym, że iloraz, czyli wynik dzielenia, czyli musimy podzielić pierwszą liczbę przez drugą i to musi być liczba całkowita. Najprościej byłoby wypisać sobie te pary liczb. Czyli zobacz, co możemy wylosować, żeby była liczba całkowita. Jedynkę możemy wylosować z czym? No jedynkę możemy wylosować tylko z jedynką. jeden przez jeden równa się jeden i to jest liczba całkowita. Jeżeli jedynkę podzielimy przez dwójkę, czwórkę, piątkę lub dziesiątkę, to na pewno nie wyjdzie nam już liczba całkowita. Jeżeli chodzi o dwójkę, możemy wylosować dwa i jeden, bo dwa przez jeden jest liczbą całkowitą, oraz dwa przez dwa. Jeżeli chodzi o czwórkę, czwórkę możemy wylosować z jedynką, czwórkę możemy też wylosować z dwójką, bo cztery przez dwa to jest dwa. No i czwórkę możemy wylosować oczywiście z czwórką. cztery przez cztery to jest jeden. Piątkę możemy połączyć z jedynką, to będzie pięć, i piątkę z piątką. pięć przez pięć to będzie jeden. I ostatnią liczbą jest dziesięć. Dziesiątkę możemy połączyć z jedynką, następnie dziesiątkę z dwójką, dziesiątkę z piątką i dziesiątkę z samą sobą. I teraz liczymy moc zdarzenia A. Moc zdarzenia A, czyli ile mamy wszystkich tych par. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czyli moc zdarzenia A jest równa dwanaście. I liczymy prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A, czyli dzielimy moc A przez moc omegi, czyli mamy dwanaście dwudziestych piątych i to będzie nasza odpowiedź. Jeśli szukasz sposobu, jak dobrze przygotować się do matury z matematyki, zobacz mój najnowszy kurs maturalny online z gwarancją zdania matury po przerobieniu kursu. Wersja demo kursu jest całkowicie bezpłatna, więc przetestuj ją i zobacz, czy kurs pomoże Ci lepiej napisać maturę.
Skorzystaj również z innych bezpłatnych materiałów wideo na moim kanale, które nagrałam specjalnie dla maturzystów, na przykład film o dziesięciu błędach, jakie najczęściej popełniają maturzyści oraz na przykład o tym, jak korzystać z tablic maturalnych, które masz na maturze. To są rzeczy, które absolutnie musisz wiedzieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury!